Wyciągam. <laughs> I proszę bardzo, oto one są. Paluszki wiedźmy. A Jezu, jak parzy. Kochani, przed nami imprezy halloweenowe, być może jakieś dedykowane w klimacie horrorów. Ja uwielbiam horrory, zwłaszcza te klasy B. Polecam szczerze, zwłaszcza Klinikę Grozy, ale nie o tym. Chodzi o to, że na takich imprezach, o których wspominam, dobrze, by pojawiły się jakieś dedykowane przekąski. I właśnie dzisiaj, specjalnie dla Was, pokażę Wam, jak przygotować jedną z takich przegryzek. Mówię tutaj o paluszkach, bo kto nie lubi paluszków. Zostańcie z nami do końca, zobaczycie, jak to zrobić. Żeby przygotować palce wiedźmy, potrzebujemy trochę składników, a naszym głównym wsparciem będzie tutaj Kenwood Chief, mój osobisty szef. Chciałbym mieć takiego szefa. Pozdrawiam, Kuba. Czego potrzebujemy do palców wiedźmy? Wiedźmy. Potrzebujemy mąki suchej, proszku do pieczenia, cukier puder, jajko, ekstrakt z migdałów, ekstrakt z wanilii, obrane migdały. Zobaczycie, do czego się przydadzą. Sól, bo kto nie lubi soli. I oczywiście masełko. Słuchajcie, tanio nie jest, te wszystkie składniki, zależy gdzie pójdziecie, wyniosą Was od 30 do 60 zł, ale da się z tego zrobić coś fajnego i zobaczycie, mam nadzieję, że mi się uda, jak to wygląda. Zaczynamy. Jeśli chodzi o ilość składników potrzebnych do uformowania palców wiedźmy i ciasta, będą one podane pod filmem, więc koniecznie rozwińcie sobie tutaj gdzieś taką listę. Ok, bierzemy miseczkę z Kenwooda. Szefie, dawaj miseczkę. Haha, wiadomo, wiedziałem, jak to się robi. Jestem specjalistą w tej dziedzinie. Pozdrawiam tatę świnkę ze Świnki Pepy. Ok, tak, mamy miseczkę. Do tej miseczki będziemy ładować wszystkie te rzeczy, które tutaj są przygotowane. Mam dokładnie odmierzoną ilość składników, więc pójdzie to bez problemu. Taką mam nadzieję. A ja zacznę od posiekania masła. Ważne, przed siekaniem masła... Nie? Dobra, to nie zacznę od siekania masła, bo to wszystko inne, a na koniec masło. Ale przygotowałem się. Słuchajcie, przygotowałem się naprawdę do tego przepisu. Zobaczycie. Żeby było najłatwiej, to wrzucę mąkę. Czy ja mogę zacząć od mąki? Zaczynam od mąki. Dobra, leci mąka, patrzcie, jak fajnie. Wrzucę jajko, bo uwielbiam wrzucać jajka do mąki. To nie wrzucam jajka.
Najpierw wszystko sypkie.
Ha. Najpierw wszystko sypkie. Ojejku, Czarek, ale ty jesteś mistrzem. Dobra, to teraz wsypuję to biały proszek, żeby się Wam nie pomyliło, to nie jest to, o czym myślicie. To jest cukier puder. Można nim przypudrować nosek. Pulp Fiction, dla tych, którzy znają. Dobra, wrzucam. Tak leci, tak leci. O, patrzcie, jak leci. Leci. Teraz wrzucam to, co jest sypkie. Co to było? Proszek do pieczenia. Proszek do pieczenia też jest ważny, bo będziemy piec. Podobno daje się proszek do pieczenia, jak się piecze, więc daję.
Co jeszcze jest sypkie? O, sól jest sypka. Sypka jest sól, więc sypko ją sypnę. Słuchajcie, to było okrutnie suche. Teraz dodajemy ekstrakty, no bo jak już nie mamy sypkich rzeczy, to wrzucimy teraz płynne. Lejemy ekstrakt. Poleciał. Lejemy ekstrakt z wanilii. Ale poczekajcie, bo z migdałów się cały nie wylał. Widzę jeszcze. Chodź tu. Niezłe. Może dlatego, że jest z bourbonem, nie? Innego nie było w sklepie. Dobra, aha, i jajko. Jedno jajko, jedno żółtko. Wlatuje do miseczki. I teraz uwaga, zadzieje się magia. I przechodzimy do Kenwooda. Szefie, teraz ty.
A masło?
Uwaga! Ale się przykleja, to jak to zrobić, żeby się nie przyklejało? Kroi się tak średnio, to mi nie idzie, <laughs> słuchajcie. To nie jest tak. Ono musi być chyba naprawdę zimne, żeby je dobrze posiekać. Całe mam dłonie w maśle, ja nie lubię mieć dłoni w maśle. Dobra, uwaga, masło wlatuje. Słuchajcie, jakoś to wygląda. Ok, umyłem ręce, a wy zobaczcie, jak świetnie wygląda to ciasto. Co prawda nie przypomina jeszcze palców wiedźmy, ale za chwilę dzięki Kenwoodowi mam nadzieję, że ruszymy do przodu. Uwaga, uwaga. Ciasto wygląda na dobre. Wyłączamy. Mamy ciasto, wygląda całkiem nieźle. Tu się odblokowuje. To jest moja ulubiona zabawka. Cyk. Nie wiem, do czego to służy, ale jest fajne. Odkręcamy, bo już jestem nauczony doświadczeniem. Ciasto wygląda mniej więcej tak. Teraz wypadnie, na bank wypadnie, bo tu jedno luzem lata i w ogóle to sobie zjem, bo lubię. Dzięki Ci, szefie. Kenwoodzik zawsze na propsie. Dobra, z tego ciasta, które mamy tutaj, robimy kulkę, podobno. Więc robię kulkę, a ja umiem robić kulki. Halo! <laughs> Nie chcę wypaść. Muszę to wyjąć, nie? Oh. Iwona, a miał to być łatwy przepis. Nie wszyscy się rodzą kucharzami, tak? Ja na przykład umiem robić inne rzeczy. Cały czas szukam swojej drogi. Dobra, jest kulka. Miskę odstawiamy. Znaczy kulka, jest ciasto. Robimy kulkę. Ole fajne. Robimy kuleczkę. Wiecie, jakie to ciasto jest dobre? Nie wiem, czy też tak macie, że lubicie surowe ciasto. Ale ja to lubię, tylko potem boli brzuch.
Że to ma być lekko spłaszczone, z tego co ja się orientuję. Więc jest lekko spłaszczone, jest fajne. Odkładamy sobie ciasto tutaj. Ja już je odłożyłem. Bierzemy folię. I wiecie, co się z tym robi? Do lodówki na 30 minut. Więc idę dać to do lodówki na 30 minut. Dobra. Mamy nasze ciasto, schłodziło się. Wrzuciłem je do zamrażarki. Było szybciej. Wyciągamy. Formujemy z tego już paluszki wiedźmy. Bierzemy trochę ciasta i formujemy palce. Z tego ciasta, które przygotowałem, można uformować jakieś 68,5 palca. Ja wykonam tylko 10 z racji tego, że każdy normalny człowiek ma 10 palców tutaj. W sumie 10 też ma niżej, ale tu chodzi o te, nie te na stopach. Aha, i zapomnieliśmy o najważniejszej rzeczy. Słuchajcie, potrzebujemy te migdały przekroić na pół. Chociaż w sumie można wykorzystać też całe. W przepisie jest, że kroimy na pół, ja wykorzystam całe. Z racji tego, że zapomniałem kupić papier taki do pieczenia, to po prostu układam to bezpośrednio na blachę. Ona jest natłuszczona, nie przywrze to. Tutaj słyszę za kamery, że to nie przywrze, więc mam nadzieję, że nie przywrze. Palec jest straszny, nie chciałbym takiego mieć. Kto by chciał mieć taki palec? Robimy kolejny. Uwaga, kolejny, trzeci palec. Patrzcie, jaki jest sztywny. Nie jest. Ale nie o to chodzi. Najważniejsze, że to ciasto się nam nie rozlewa. Nie no, wygląda to genialnie. Poważnie, wygląda to świetnie. Zaraz Wam pokażę. Dobra, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mamy. Lecę z następnymi, a potem już wrzucimy je do piekarnika. Ok, mam już wszystkie, które chciałem mieć. Zostało mi jedynie tyle ciasta jeszcze. Jest jeszcze jedna ważna rzecz, którą trzeba zrobić. Tutaj widzicie, co mamy na palcach? Trzeba zrobić takie ślady w miejscach, gdzie mamy po prostu stawy. Ach, dobra, mam nóż taki do masła. Odkładam to, robię szybko stawy i tu. Nie no, jest elegancko, musicie to zobaczyć. Ok, wygląda to właśnie mniej więcej tak, jak widzicie. Ponacinane, blacha nie jest zbyt piękna. Chciałem to szukać papierem do pieczenia. Niestety, jak wspomniałem wcześniej, nie mam papieru do pieczenia. Ale nie jest źle. <laughs> Ten paznokieć jest okrutny. Dobra, teraz czas wrzucić to po prostu do piekarnika i zobaczymy. Wrzucamy to na 10 minut. Startujemy. Proszę bardzo, mamy piekarnik. Ustawiamy na 200 stopni z termoobiegiem, bo nie wiem, ja wszystko ustawiam z termoobiegiem. Skoro ktoś to wymyślił, to musi się do czegoś przydawać, nie? Tutaj podobno jest termoobieg. Tu jest 200 stopni. Nawet pokazuje, że jest 200 stopni. Dobra, a jak się to teraz włącza? Ha! Samo się włącza. Nagrzewamy piekarnik i wrzucamy paluszki. Ja idę po paluszki, piekarnik się nagrzewa. Wrzucamy paluszki wiedźmy do piekarnika. Uwaga! Uuu, jest gorąco.
Dobra, słuchajcie, musiałem nieco przedłużyć czas pieczenia paluszków, dlatego że 10 minut okazało się trochę za mało, więc polecam tak 200 stopni, 12 minut, tak to wygląda. Zarumieniły się, jak widzę, już wyłączyłem piekarnik, otwieram, wyciągam, tylko nie wpadłem na pomysł, że mogę się poparzyć, więc poproszę o ścierkę. Au, mam ścierkę. Otwieram, wyciągam. <laughs> I proszę bardzo, oto one są. Paluszki wiedźmy. A, Jezu, jak parzy. Pamiętajcie, że ścierka to nie jest najlepsze rozwiązanie. Słuchajcie, wygląda to tak. Wygląda rewelacyjnie. Paluszki wiedźmy. Żeby było ciekawiej, wpadliśmy tutaj na taki pomysł, że można byłoby jeszcze dorzucić do tego nieco dżemu truskawkowego lub wiśniowego i nadać im taki krwisto-czerwony kolor. Muszę przyznać, że odetchnąłem z ulgą. Udało się. Pierwszy raz w życiu udało mi się w sumie upiec coś, co przypomina palce. I tym optymistycznym akcentem żegnam się z Wami. Życzę Wam udanych imprez, fajnych przyjęć, pieczonych paluszków. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć!